Prawdopodobnie jedną z takich umiejętności, która daje komfort przede wszystkim o charakterze zawodowym, ale być może jest potrzebna również w życiu codziennym. Zapewne nie być może, a chyba raczej na pewno, choć w nieco innych obszarach i na innych płaszczyznach, jest umiejętność delegowania obowiązków, jak to się ładnie taką nową mową określa w chwili obecnej. A chyba tak naprawdę określenie to nie znaczy nic innego ponad to, że powinniśmy mieć w sobie jakąś gotowość do tego, żeby się dzielić odpowiedzialnością z innymi, zwłaszcza z tymi, których po pierwsze uznajemy za godnych dźwigania razem z nami naszych obowiązków, a nadto oczywiście takich, którzy ewentualnie z jakichś powodów chcieliby te obowiązki podjąć. Tak, gotowość do dzielenia się odpowiedzialnością albo umiejętność delegowania obowiązków prawdopodobnie w jakiś sposób wiąże się z zaufaniem do innych, ale również z zaufaniem do świata czy tego wszystkiego, co nas otacza, jako miejsca przyjaznego nam, miejsca, które nie jest zagrażające, które nie jest wrogiem. A z drugiej strony chyba ta umiejętność wynika z jakiegoś właściwego, wyważonego, umiarkowanego stosunku do siebie samego. Wynika w jakimś stopniu ze zgody na to, że nie wszystko, co ja robię, jest idealne, doskonałe, czy nawet zadowalające, zwłaszcza to, czego nie potrafię uczynić w sposób zadowalający, powinienem oddać innym. Cała ta refleksja, drodzy moi, ma miejsce przy okazji tego właśnie, że dzięki uprzejmości Marty oddelegowałem własne obowiązki, o ile w ogóle można to nazwać w taki sposób, obowiązki związane z prowadzeniem tego kanału. Obowiązki dla mnie przykre, trudne, z których słabo się wywiązywałem i które nie leżą w jakiejś domenie moich kompetencji. Nie jest to coś, co ja bym szczególnie dobrze robił. Oddałem Marcie naszej. Ona zgodziła się właściwie usankcjonować w jakiś formalny sposób coś, co i tak już od dłuższego czasu miało miejsce. To głównie ona dba o ten kanał, to ona najwięcej nagrywa, to ona czuje się w tym fantastycznie i jak widać po oglądalności, po liczbie wyświetleń, chyba to, co robi, na pewno to, co robi, jest chyba czymś fajnym, bo wy dajecie temu dowód w postaci waszych kciuków w górze, i wyświetleń właśnie. Marto, dziękuję Ci bardzo za to, że chciałaś się zaopiekować naszym kanałem już w taki formalny sposób. Marta ma wszystkie uprawnienia od jakiegoś czasu związane z prowadzeniem tego kanału, a do niej możecie zgłaszać się z wszystkimi zapytaniami. Osoby ze społeczności naszej, które chciałyby coś publikować, tak, jest taka możliwość, mogą, powinny zgłaszać się do Marty. Ja ze swojej strony jestem szczęśliwy, że mogę mniej robić to, do czego się niespecjalnie nadaję i że z drugiej strony jest Marta, która będzie chciała się zajmować tym, w czym wypada fantastycznie. Marto, raz jeszcze dziękuję Ci za pomoc. A właściwie to głupie określenie, bo Ty mi nie pomagasz, tylko razem tworzymy tą naszą społeczność, która powolutku się rozwija. Dziękuję Ci, Marta, raz jeszcze.